Sponsorem odcinka jest Delvitae.pl, oczyszczający i odżywiający suplement diety. Więcej informacji w opisie.
Dzień dobry, Dorota Tuńska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na spotkanie z wyjątkowym gościem. Jest nim dr Wolfgang Wodarg, niemiecki uczony, lekarz internista, pulmonolog, specjalista w zakresie higieny i medycyny środowiskowej, a także zdrowia publicznego i medycyny społecznej. Autor książki Fałszywe pandemie. Dzień dobry, panie doktorze, welcome.
Good morning.
Good morning. Panie doktorze, od 2 lat żyjemy w nienormalnej rzeczywistości pandemicznej, która bardzo destrukcyjnie wpłynęła na życie wielu miliardów ludzi na świecie pod względem gospodarczym, ekonomicznym i zdrowotnym. Wszyscy znamy wiodącą narrację obecną w mediach głównego nurtu, a przecież świat nauki jest podzielony. Są również eksperci, którzy mają inne zdanie na ten temat, ale ich nie dopuszcza się do głosu. Dlaczego wciąż brakuje rzetelnej debaty naukowej na ten temat?
And you will have problems.
Jeśli dyskutujesz, to jesteś źle traktowany przez społeczność naukową.
So many scientists who may be critical have stopped to interfere and have stopped to discuss.
Uważam, że jest to bardzo niebezpieczna sytuacja, bo nauka przestała być wolna.
And if you do it, if you discuss, you're just mistreated by the scientific society now.
Zadaniem nauki jest wątpić, a będąc naukowcem musisz zadawać pytania, stawiać hipotezy.
I think it's a very harsh thing.
Nauka nie jest kwestią wiary, nie ma nic wspólnego z wierzeniem.
It's all the freedom of science that we have to doubt, that we have to ask questions.
Więc myślę, że to, czego teraz doświadczamy, nie ma nic wspólnego z problemami medycznymi, które mogłyby zostać rozwiązane przez dyskusję naukowców.
As a scientist, you have to ask questions. It's nothing about belief. Science has nothing to do with belief. It has to do with questions and hypotheses.
Za to ma wiele wspólnego z historią, w którą chcą, żebyśmy uwierzyli i podążali za ich wskazówkami.
And so I think what we experience now is there is something, it's a dogma, what's going on.
To, co się dzieje, to jest dogmat, który nie ma nic wspólnego z nauką.
It has nothing to do with science.
Interesuje Cię oczyszczanie i odżywianie swojego organizmu? Polecamy suplement diety Del Vitae. Połączenie glinkokrzemianu i kwasu humusowego po dotarciu do komórek naszego organizmu oczyszcza je i odżywia, dzięki czemu poczujemy poprawę naszego samopoczucia, przypływ energii, poprawę jakości snu, stanu paznokci, skóry i włosów. Suplement diety Del Vitae wspomaga walkę naszego organizmu z wieloma chorobami, bakteriami i wirusami. Wejdź na delvitae.pl, dodaj produkt do koszyka i zapłać. Możesz zamówić dostawę do domu lub paczkomatem. Dostawa potrwa jedynie 2 dni robocze.